Proszę o uwagę, pan Makłowicz Robert, powtarzam, pan Makłowicz Robert, proszony jest o wejście do
Chciałbym dziś zabrać Państwa w niezwykłą podróż. Podróż po Dolinie Ararackiej. Wypada rozpocząć ją właśnie tutaj, w Eczmiadzynie. To duchowa stolica Ormian, ich święte miejsce, zwane też ormiańskim Watykanem. Eczmiadzyn pełnił kiedyś funkcję faktycznej stolicy państwa. Armenia to pierwszy kraj, który przyjął chrześcijaństwo jako religię państwową. Było to w roku 301. Już rok później w tym miejscu stanęła chrześcijańska katedra. Jej obecny kształt na planie bizantyjskiego krzyża pochodzi z wieku VII. Gdzie był wtedy Mieszko I? Nawet go jeszcze w planach nie było. Katedralny skarbiec mieści trzy niezwykle cenne dla całego chrześcijaństwa pamiątki. Jak chce tradycja, ten kawałek drewna oprawiony w złoto to fragment Arki Noego. Arki Noego, która osiadła na górze Ararat. Za chwilę zobaczymy jeszcze jedną drewnianą pamiątkę. To jest ikona wedle tradycji wykonana osobiście przez świętego Jana Ewangelistę w I wieku naszej ery. Przedstawia ona zdjęcie Chrystusa z krzyża. A tutaj mamy grot z włóczni, którą przebito Jezusowi bok. Oczywiście ten krzyż zrobiono na grocie dużo później. Zrobili go ormiańscy mnisi w wieku XVII. W podziemiach katedry Noe miał dziękować Bogu za ocalenie z potopu, dlatego też właśnie w tym miejscu zbudowano świątynię. Właśnie tutaj zachowały się fragmenty pierwszego ołtarza. Proszę spojrzeć na te wyryte w kamieniu krzyże. One pochodzą z początków IV wieku. To jedne z najstarszych zachowanych do dziś symboli chrześcijaństwa. Obok również w kamieniu wyryta rozeta.
A w jej centrum symbol narodu ormiańskiego, rodzaj ośmioramiennej gwiazdy, nałożone na siebie kwadraty symbolizujące zarazem nieustanne dążenie do doskonałości. Ormianie polscy najczęściej należą do kościoła ormiańsko-katolickiego, który jest podporządkowany Rzymowi. Natomiast ów najstarszy chrześcijański kościół państwowy nazywa się apostolskim kościołem ormiańskim. Na jego czele stoi katolikos. Jego siedziba mieści się właśnie tutaj. Gdy Jan Paweł II bawił z wizytą w Armenii, spędził noc w siedzibie katolikosa. I był to pierwszy w historii Watykanu wypadek, gdy papież spał w rezydencji głowy innego kościoła. Innego, ale jakże bratniego. Chwalić Boga można na różne sposoby, również spożywając Jego dary. I właśnie taka sytuacja za chwilę będzie miała miejsce. Na początek pokażę Państwu pewną dymiącą rurę. To bardzo charakterystyczne dla tych stron. Nie chodzi w ogóle o byle jaką dymiącą rurę, lecz o dymiącą rurę pochodzącą od pieca zwanego tonir. Tu jest jego wylot, rura jest zatkana, by coś, co spoczywa tam w środku, nie było traktowane żywym ogniem. Jestem w miejscowości Armawir na zachodzie Doliny Ararackiej i zaproszono mnie do prawdziwego ormiańskiego domu. A tutaj za chwilę dotkniemy kulinarnej miejscowej tajemnicy. Kilka metrów od wylotu rury mieści się jądro pieca. Tradycyjny ormiański gliniany piec. Nakrywa się jego wnętrze metalową kopułą i w trakcie pieczenia, w zasadzie tuż przed pieczeniem, ta kopuła dodatkowo jest przyklejana gliną, by w środku panowała odpowiednia temperatura. Jak powiedziałem, zero żywego ognia, wylot rury zatkany, sam gorąc od żarzących się drew. A drewno pochodzi oczywiście z winnicy, by całość miała lepszy aromat. Zaraz Państwo sami zobaczą, co jest w środku, ale ja już nieco wyprzedzę sytuację. Otóż w środku jest jagnię pokrojone na kilka większych kawałków, a pod tym jagnięciem mamy ziarna. Ziarna, na które sok z pieczonego jagnięcia spływa, tworząc smakowity plow, czyli pilaw. Jeszcze dosłownie kilka ruchów tym murarskim narzędziem i zobaczą też Państwo, co na chwałę Bożą dzisiaj spożyjemy. Tak to wygląda w środku. Glina, jagnię wisi, pod spodem pilaw. Tak to spoczywało tu ładnych kilka godzin.
Ziarna użyte do pilawu to najprawdopodobniej pszenica, ale gdy dostanę to na talerzu, będę mógł stwierdzić rzecz z całą pewnością. Za chwilę czeka nas doprawdy gargantuiczna uczta. Zwyczajem ormiańskim stół niezwykle suto zastawiony, a na razie na nim jedynie zimne zakąski. Przyjrzyjmy się kilku z nich. To jest basturma, czyli suszona polędwica wołowa otaczana aromatycznymi ziołami. To jest sudżuk, czyli rodzaj miejscowej kiełbasy. Oczywiście żadna ormiańska uczta nie byłaby ważna bez ogromnej ilości zieleniny. Bazylia, kolendra, tutaj estragon i takie zioło, które nigdzie indziej nie występuje, o bardzo cytrynowym posmaku. Tak to właśnie wygląda. Smakuje podobnie do trawki cytrynowej, ale nią wcale nie jest. Chleb, czyli lawasz, taki, w który różne rzeczy będzie można zawijać, a zwłaszcza kęsy tej upieczonej, za chwilę pokrojonej w kawałki jagnięciny. No i jeszcze jeden dar Boży, jakże ważny przecież. To jest mianowicie wprost z alembika kapiący destylat z winogron.
Ես ուզում եմ խմել բարեկամության համար, մասնավորապես հայ-լեհական բարեկամության համար։ Եվ դրա վառ ապացույցը, որ մեր բարեկամությունը գալիս է դարերի խորքից, դա պարոն Մակլովիչն է, որի արմատները խորապես հայկական են։ Եվ ես ուրախ եմ, որ մենք ունենք այսօր այսպիսի հյուրեր։ Խմում եմ մեր բարեկամության համար, հուսով, որ մեր բարեկամությունը հավերժ շարունակվելու է դարեդար եւ հավատով, որ մենք կբաժանվենք իրարից որպես լավ ընկերներ։ Ձեզ համար։
Pan Geworg wygłosił bardzo osobisty toast. Powiedział o przyjaźni polsko-armeńskiej i o braterstwie krwi, którego ja mam być niby dowodem. No nie niby, moja prababcia była Ormianką i siedząc tutaj, biesiadując z Ormianami, czuję się jak jeden z nich. Baruch Hamas.
Բարեկամության համար։
Armenia słynie z przetworów warzywnych oraz owocowych i stoiska z takowymi przy każdej prawie drodze spotkać można. No jest tu mnóstwo rzeczy, przyjrzyjmy się niektórym tylko. Bamia.
To jest bamia, czyli okra marynowana razem z aromatycznymi ziołami. Spójrzmy, co też jeszcze tutaj się znajduje.
Красный перец.
O, to zrozumiałem nawet, bo pani powiedziała po rosyjsku. To jest czerwona papryka, kiszona razem z ząbkami czosnku, w oliwie chyba, również z zieleniną. Tutaj mamy kiszone pomidory. To jest kapitalna rzecz. Naprawdę zimą nie ma lepszej przekąski niż takowe pomidory. Ale przejdźmy może do działu, że tak powiem, z owocami. To są wielkie, wspaniałe, miejscowe morele razem z plasterkami cytryn marynowane. To oczywiście nie jest czosnek. Nie mam pojęcia, co to w środku jest, ale to musi być coś słodkiego. Tutaj pędy tych różnych aromatycznych miejscowych ziół, których nazw jeszcze dokładnie wszystkich nie pamiętam, bo są tego naprawdę tysiące. No i coś, co w słońcu niezwykle ładnie błyszczy. Zgadnijcie Państwo, co też to może być. Otóż to jest dynia. Dynia na słodko w syropie. A to już słodkie nie jest, to znowu są jakieś pędy. No i gdy tylko sezon na świeże te dobra się kończy, na ormiańskim stole muszą takowe przetwory się pojawić. Dotarłem do wioski Arindisz. Stoję przy pomniku miejscowych poległych w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, ale nie on jest tutaj najważniejszy. Tutaj przyjeżdża się ze względu na nieprawdopodobne pierogi. Hinkalianoc to po ormiańsku pierogarnia, ale nie ma tutaj jednej głównej sali restauracyjnej. Jada się w niewielkich pomieszczeniach. To zimowe, a zaraz zobaczymy altany letnie. W tych miejscach spotykają się głównie mężczyźni, by na osobności omawiać różne ważne sprawy. O właśnie tak jak tutaj. Tutaj siedzą, jedzą, piją, a co jedzą? No oczywiście pierogi. Zresztą za chwilę przyjrzymy się im dokładnie. Hinkali, tak się te pierogi nazywają i są elementem łączącym kuchnię ormiańską oraz gruzińską. Jada się je wyłącznie w następującym towarzystwie. Merci. Nie chodzi mi o towarzystwo ludzkie, a o to, co jest na stole. Dodatki, mianowicie owczy słony ser, różne kiszonki, zielenina, chleb, bardzo piękny i bardzo chrupiący w ten sposób pokrojony oraz piwo. Nic więcej, a je się je właśnie w ten sposób. One są specjalnie tak zlepione, by móc wziąć je do ręki. Farsz jest jagnięco lub też baranio wieprzowy. Bardzo gorąca rzecz, ale w środku niezwykle pyszny sosik. Więc teraz o!
O, dzięki temu widzimy, co jest w środku. Bardzo proszę. Ten nieprawdopodobny kanion przez tysiące lat rzeźbiła rzeka Azat. A ja stoję w miejscu, które nazywa się Garni. Ukształtowanie terenu, jego dzikość oraz niedostępność sprawiły, że ludzie budowali tu fortecę już bardzo, bardzo dawno temu. Pierwsza twierdza powstała tu w VIII-VII wieku przed naszą erą, w okresie historii Armenii zwanym urartyjskim. Natomiast ta pogańska świątynia została zbudowana w I wieku naszej ery. Była poświęcona Bogu Mitrze, Bogu Słońca. Do naszych czasów przetrwała tylko z bardzo nielicznymi rekonstrukcjami. Z reguły było tak, że w miejscu, gdzie stały pogańskie świątynie, budowano kościoły, więc one się nie zachowały. Natomiast tutaj mamy tylko ruiny kościoła, a świątynia ku czci Boga Słońca stoi nadal. Gdy nie ma ścian, widać wyraźnie, że kościół zbudowano na planie bizantyjskiego krzyża. Miejsce, do którego właśnie zmierzam, to musiał być ołtarz. Ołtarz w bezpośredniej bliskości pogańskiej świątyni. Kościół nie istnieje, świątynia stoi. Dlaczego tak się stało? Odpowiedź niezwykle prosta. Otóż latem, gdy w Dolinie Ararackiej robił się nieznośny upał, chrześcijańscy już królowie Armenii szukali ochłody w tych grubych murach. Chłodzili się w świątyni Boga Słońca. Jednym z najwspanialszych i zarazem najczęściej odwiedzanych zabytków całej Armenii jest klasztor Gerard. Klasztor z IV wieku naszej ery, zbudowany z inicjatywy Grzegorza Oświeciciela. Samo słowo Gerard oznacza świętą włócznię, tę właśnie, którą przebito bok Chrystusowi, tę, która dziś przechowywana jest w skarbcu w Eczmiadzynie, a od XI wieku ta włócznia była właśnie w owym klasztorze. Niektóre z cel mnichów oraz fragment świątyni wykuto bezpośrednio w skale. Proszę spojrzeć na te wspaniałe w skale wyryte krzyże. Mamy na nich jakże charakterystyczną dla Ormian ornamentykę. Wejdźmy dalej do sali, która kiedyś była kościołem. Ona dziś jako kościół już nie służy. Jak twierdzą miejscowi, tutaj jest najlepsza akustyka w całej Armenii.
Tam, gdzie kiedyś prawdopodobnie był ołtarz, mamy groby. Groby przedstawicieli książęcej rodziny Proszajnów, wielkich dobrodziei Kościoła, którzy tutaj kazali się pochować. Mówi się, że wypowiedziane w tym miejscu słowa jeszcze przez minutę unoszą się w powietrzu. Gdybym miał z całej Armenii wybrać tylko jeden widok, wskazałbym na to właśnie miejsce. No bo mamy tutaj dookoła majestatyczne, surowe skały i sakralną, kamienną, arcystarą budowlę. A jeszcze do tego coś, czego nigdzie indziej w świecie nie możecie zobaczyć. Oto chaczkary, czyli kamienne obeliski z motywem krzyża, a każdy motyw inny, a w całym kraju stoją ich tysiące. Nieodłącznym elementem każdego ormiańskiego stołu jest lawasz. Lawasz to rodzaj płaskiego chlebka wyrabianego z niezwykle prostego ciasta. Ciasto składa się jedynie z mąki oraz wody. Tradycyjnie takie ciasto zostawia się na noc. Ono wtedy lekko kwaśnieje i nie trzeba do niego dodawać drożdży. Gotowe, rozwałkowane płaty pani jeszcze tutaj na tej poduszce układa, a następnie przykleja do ścianek gorącego pieca. Takiego samego pieca, w którym widzieliśmy pieczone jagnię. Tak się to właśnie jak pizzę dłońmi rozciąga, układa na poduszce i bach, przykleja się o pieca krawędź. Tak właśnie wygląda gotowy lawasz, jeszcze gorący. To jest tu zarazem talerz, jak i łyżka oraz widelec, bo przecież kładzie się różne rzeczy właśnie na kawałek tego chleba. W ten chleb różne rzeczy się zawija i przy jego pomocy bierze się różne rzeczy do ust. Kapitalny, choć dzisiejsze piekarniane wersje dość często mają już w sobie drożdże. Ta nie, jest robiona tak jak przed wiekami. Do lawasza doskonale pasuje ormiański kebab i właśnie takowe specjalnie dla Państwa i dla mnie przygotowuje pan Gabrielian. Mięso wołowe najpierw musi być zamrożone, inaczej kebab się nie uda. Następnie po rozmrożeniu pokrojone na mniejsze kawałki, zamarynowane i zmielone razem z cebulą. Doprawiane jest papryką w proszku, słodką oraz ostrą i pieprzem. Do tego dodaje się jeszcze masło, to bardzo ważne. A następnie Tak właśnie formuje na metalowych szpatkach, które nazywają się eto je szampur.
Շամփուր, դա։
Te szpatki w Armenii nazywają się szampur. Kebaby są już upieczone, oczywiście piekły się nad węglem drzewnym, a nie w piekarniku. A ja jestem jeszcze winien Państwu jedną informację. Otóż jestem w wiosce Garni, blisko tej niezwykłej pogańskiej świątyni. To rodzaj gospody. Każdy tutaj może przyjść i zaznać ormiańskiej gościnności. I pamiętajcie, to co w Polsce podają pod nazwą kebabów, nie ma nic wspólnego z oryginałem jakimkolwiek. Ararat, święta góra Ormian, leży dziś smutna sprawa w granicach Turcji. Jadę zatem w stronę najwyższego szczytu, który w granicach Armenii jest. Tam na horyzoncie bielą się wierzchołki Aragacu. 4090 metrów liczy sobie najwyższy z nich. Za mną znacznie bliżej mamy pomnik ormiańskiego alfabetu stworzonego w V wieku naszej ery przez mnicha Masztoca. Wykonano go z tufu, wszechobecnego ormiańskiego różowego kamienia. Na południowych zboczach Aragacu znajdują się ruiny twierdzy Amberd. Amberd znaczy w chmurach, bo jesteśmy na wysokości blisko 2000 metrów, a twierdza została zbudowana w X wieku. Wspaniały krajobraz, można tylko stać i podziwiać, ale można również podziwiać kolejną rzecz z repertuaru miejscowej kuchni, którą zaraz przygotuję. W tej misce mam ugotowaną do miękkości czerwoną fasolę, odcedzoną. Tutaj mam włoskie orzechy. Do tej miski dołożę jeszcze dwa ząbki czosnku obrane ze skórki, nieco kolendry oraz mięty i to wszystko muszę zmiksować na gładką masę. Można to oczywiście również przepuścić przez maszynkę do mięsa. Gdy całość jest zmiksowana, trzeba dodać kolejne składniki. Trochę soku z cytryny. Niektóre przepisy mówią też o occie, ale sok z cytryny albo wręcz z lajmki jest rzeczą znacznie od octu szlachetniejszą. Pestki oczywiście powinny pozostać na zewnątrz.
Teraz sól, pieprz oraz olej. Również nie ma tutaj w przepisach zgodności. Niektóre każą używać oliwy, ale olej słonecznikowy albo też rzepakowy, byle dobrej jakości, nada się idealnie. I wszystko należy teraz już tylko łyżką wyrobić, by osiągnąć taką masę, którą będzie można dłońmi formować. Pamiętacie Państwo jeszcze, mam nadzieję, lawaszową lekcję. Lawasz może również jako talerz służyć i właśnie tutaj taką on funkcję będzie pełnił. Proszę spojrzeć, jaki piękny. Więc spory jego kawałek od razu kładę na stole. Myślę, że wystarczy mi tyle. I teraz będę ręcznie formował kuleczki z wcześniej przygotowanej pasty. Te kuleczki najlepiej robi się, gdy ma się pod ręką wodę. Trzeba zwilżyć wodą dłonie i zrobić mniej więcej coś takiego. I od razu ląduje to na lawaszu. Ta zielenina jeszcze się mi przyda, gdyż ormiańskim zwyczajem muszę teraz dość sporo dodać jej do tej kanapki, która z lawaszu powstanie. Więc daję tutaj gałązki mięty, gałązki kolendry, może też być pietruszka, może być koperek. Ważne, żeby było dużo zieloności. No i ponieważ jest sezon na granaty, w ten sposób wydobędę nieco z granatu jakże pysznego wnętrza. No i to w zasadzie już jest gotowe. Spoczywa przecież na ormiańskim talerzu, więc wystarczy teraz rzecz całą ładnie zawinąć. Ten lawasz bardzo jest chrup domowy. Te wersje z piekarni aż tak chrupkie nie są, ale tak to się właśnie tutaj jada. Powstało coś arcyormiańskiego i coś genialnego. Jak już sobie wpakuję to do buzi, to nie będę mógł ani słowa wypowiedzieć, więc jeść będę za chwilę, a na razie chciałbym Państwo jeszcze raz spojrzeli, jak tutaj jest przepięknie. Przyjeżdżajcie do Armenii, to przecież kolebka chrześcijaństwa.